Jaka demonki! Pewnie jak tylko spoglądacie na ten tytuł, to się cieszycie, bo ja odchodzę. Bo już dosyć mojej aktywności. Planowałam, nawet zaczęłam już robić Kwiatową Akademię. Ale widzę, że nikt to i tak nie wejdzie, nikt mi nie napisze komentarza, nikt nie polubi, bo to już jest od dłuższego czasu i zaczęłam czuć się z tym źle, że nikt mnie już nie ogląda. Mimo wszystko dziękuję wam za ten cudowny rok razem. I mam nadzieję, że sprawiłam wam jakąkolwiek przyjemność. I tak niedługo o mnie zapomnicie. Ale ja was nigdy nie zapomnę. Zawsze będę mieć was w moim serduszku, demonki. Gwarantuję. No dobrze, to by już chyba było na tyle. Pa, pa!
Ojeju, jednak zostałaś. Czyli jednak muszę coś dla ciebie znaczyć, skoro postanowiłeś tutaj ze mną zostać. No dobrze, ale co mam takiego do przekazania? Otóż mam wesołą nowinę. Odchodzę z tego konta. Znaczy to, co powiedziałam na początku, było trochę prawdą, bo naprawdę przeszkadzają mi te wyświetlenia i brak łapek w górę i brak komentarzy, ale i tak was kocham i nie mogłabym tak po prostu was porzucić. No dobrze, ale dlaczego stworzę nowe konto, a nie mogę zostać na tym? I nie, tutaj nie chodzi o to, żeby znowu się wybić. Chociaż może to jest szansa na to, żeby się znowu wybić i aby to konto było bardziej popularne. Ale to nie jest ten powód. Po prostu na koniec czerwca będę miała nowy sprzęt, bo ten jest już bardzo stary dosyć. I chodzi o to, że po prostu nie pamiętam hasła do tego konta. No i będę musiała zacząć nagrywać na nowym koncie. A mówię to dlatego, bo mam taki plan.
Że jak tworzę nowe konto, to będę wysyłać linki do niego pod komentarzami moich widzów. I żebyście mnie wtedy nie uznali za kopiarę, bo to będę ja, ale z nowego konta. Mam nadzieję, że się cieszycie. I że jednak nie chcielibyście, abym odchodziła. Ale jeżeli chcecie, żebym odeszła, to nie ma sprawy. A teraz życzę miłego dnia i pa pa!